Cześć kochani, hej, witajcie na kanale Redhead. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i bardzo świątecznie. Jak widzicie, dzisiaj założyłam koszulkę z jedynym świątecznym filmem, jaki mój mózg, jaki moja głowa potrafi przyjąć i nie mieć przy tym odruchów wymiotnych. <laughs> Także tak, no, jestem osobą, która nie lubi świąt, więc no tak mam. Przynajmniej na razie, może kiedyś to się zmieni. W każdym razie, kontynuując, zapraszam Was dzisiaj na losowanie. Dzisiaj się dowiemy, kto zwycięży w ostatnim rozdaniu. Za moment wylosujemy dwie osoby, które mają dzisiaj fart, po prostu. Także jeżeli jesteście zaciekawieni, to oglądajcie dalej ten film. I tak na szybko przypomnę, o co gra się toczy. <laughs> O co gra się toczy. No, co będzie po prostu do wygrania w tym rozdaniu. Dobra, pierwsza nagroda to, przypominam, kolczyki, fantastyczne kolczyki z napisem Merry Christmas i przypomnieliście mi, że to chodzi o ostrokrzew, tak, to jest roślina, ostrokrzew się nazywa. Wiecie, ja tak kombinowałam coś, oskrzew, krzew i wiecie, w tym filmie z rozdaniem, no nie pamiętałam tej nazwy za Chiny Ludowe, dzięki, że Was mam, po prostu dzięki losowi, nie wiem komu dzięki, ale dzięki, bo mi przypomnieliście, także kolczyki z ostrokrzewem z napisem Merry Christmas są piękne. Tak żałuję, że nie mam przekutych uszu, że masakra. Krem do rączek z reniferkiem w tej pierwszej nagrodzie i cienie do powiek. Cienie, które sobie naprawdę mega chwalę. Jestem zachwycona tymi cieniami. Praktycznie, no może nie codziennie, ale naprawdę używam ich. Oczywiście nie tych, tak? Mam identyczne po prostu. Jeżeli widzieliście mój film z makijażem, z kosmetykami Sinsaya, to pamiętacie, a jeżeli nie widzieliście, to Was do niego zapraszam, odsyłam tutaj. Będziecie mieli odsyłacz taki specjalny, magiczny, jak w Harrym Potterze. Jak klikniecie, to się tam przeniesiecie po prostu. Dobra, pierwsza nagroda. Cienie, krem do rąk i fantastyczne kolczyki. Nie chcę się powtarzać, ale no są obłędne, są po prostu obłędne, obłędne. I druga nagroda, jak widzicie, tutaj już prezentuję na swej szyi, ale oczywiście nie jest to czoker do wygrania. Tak jak Wam mówiłam w filmie z rozdaniem, kupiłam sobie identyczny i jest fantastyczny. Wow, rymuje. Także druga nagroda to czoker z licznymi zawieszkami, również krem do rąk, tyle że pingwinek, a nie renifer, i również cienie do powiek, tym razem te same cienie. Tutaj ta nagroda druga jakby ma ten sam element, dosłownie ten sam element, co nagroda pierwsza, niczym się nie różniący, bo kolory są takie same. Tak, czyli to jest druga nagroda, tamta nagroda była pierwsza. A teraz bez przedłużania losujemy. Mam tableta, nie zawaham się go użyć. Zaraz wejdę na stronę z losowaniem komentarzy. Wy wejdziecie razem ze mną, także chodźcie.
Okej, i jesteśmy już na stronie internetowej, na której za momencik, za chwileczkę wylosujemy dwóch zwycięzców tego rozdania. Wkleiłam właśnie link do filmu z rozdaniem i sprawdźmy, do kogo idzie pierwsza nagroda. Pierwsza nagroda idzie do Agnieszki Budzińskiej. Biorę udział, może tym razem uda mi się coś wygrać. O, widzisz, kochana, jak to fajnie być na moim kanale i oglądać moje filmy i być zawziętym i brać udział w rozdaniach. Widzisz, udało się. Wylosowałaś, a raczej wygrałaś te oto fantastyczne kolczyki i pozostałe nagrody z pierwszej nagrody. No. <laughs> Wiadomo, o co chodzi. Także gratuluję Ci, kochana, bardzo serdecznie. Losujemy dalej. I drugi zwycięzca, niech się nam okaże, ukaże. Niech się nam ukaże, kto zwyciężył drugą nagrodę. Wygrywa Natalia. 1, 2, 2, 3. Rozdanie cudne, oczywiście biorę udział, uwielbiam ubrania, kosmetyki, biżuterię Sinsaya. Ja też, także popatrz, co tu mam dla Ciebie. Mam dla Ciebie czokera i zawieszki i pozostałe rzeczy, które wchodzą w skład nagrody numer 2. Także dziewczęta, mam nadzieję, że się cieszycie, że sprawiłam Wam radość i musicie mi jak najszybciej podać albo na adres mailowy, albo w wiadomości na Instagramie swoje adresy korespondencyjne, abym wiedziała, komu, gdzie wysłać te oto nagrody, prezenty ode mnie dla Was. Także cieszę się razem z Wami, ale też chcę uspokoić i dodać otuchy osobom, którym się tym razem nie udało zwyciężyć, że nie załamujcie się, nie przejmujcie się, na pewno następnym razem się uda. Agnieszka jest na to najlepszym przykładem, czyż nie? Dobra, odezwę się do Was jeszcze twarzą w twarz i powiem Wam jeszcze kilka słów, bo no muszę jeszcze Wam coś powiedzieć takiego dla mnie ważnego, żeby Was troszeczkę, nie wiem co, żeby Was troszeczkę, żeby dodać Wam trochę otuchy i żebyście się nie martwili, bo wiecie, jak to jest, ja tak zawsze mam, że z jednej strony się mega cieszę z osobami, które zwyciężyły, a z drugiej strony jest mi szkoda osób, które nie wygrały tym razem. No dobra, odzywam się do Was twarzą w twarz, pewnie powtórzę to samo za moment, także no, tak jak to ja. Dobra, chodźcie. I okej, to na tyle. Serdecznie gratuluję zwycięzcom tego rozdania. Mam nadzieję, że się cieszycie, że może nawet mnie podlinkujecie na zdjęciach, w tych dodatkach, kolczykach czy czokerze na Instagramie. Będzie mi niezmiernie miło, jak dacie znać, jak Wam się sprawdzają, czy są fajne, czy jesteście zadowoleni, będę zachwycona. I tak, chciałabym też bardzo przeprosić. No przeprosić, no po prostu chcę powiedzieć, że Jestem z osobami, które nie zwyciężyły. Ja naprawdę smucę się razem z Wami, bo z jednej strony, tak jak zawsze to powtarzam, z jednej strony jestem szczęśliwa, <laughs> i się zacinam, jestem szczęśliwa, że zwyciężyły dwie osoby, że kogoś uszczęśliwiłam, chociaż troszeczkę, a z drugiej strony jest mi po prostu przykro, że nie mogę Wam wszystkim dać czegoś od siebie, nawet jakiegoś drobiazgu. Ale nie przejmujcie się, bo może nie tym razem, ale może następnym razem się uda. Jeżeli nie wiecie, jeżeli jesteście na moim kanale po raz pierwszy, ja robię bardzo często rozdania, żeby Wam po prostu podziękować, że jesteście. O to chodzi. Także się nie przejmujcie, może następnym razem się uda. Trzymam za Was zawsze kciuki. Także głowy do góry. A na ten moment dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. Buziaczki, pa pa!